Siemanko, witam wszystkich w czterdziestej siódmej części Let's Play Wiedźmin. Ja przypominam, że ostatnio udało nam się rozwalić pierwszą kryju-, kryjówkę salamandry. Mhm. Tak, i teraz wrócimy do Siemka, żeby z nim pogadać o wszystkim. Ten czy ja stąd zabrałem to, co najważniejsze? Bo tak. Chyba tak. Mhm. Chodź. Dobra, wszystko. Bez... Kurwa. Jak najszybciej tędy wyjść. O, tutaj jeszcze w ogóle nas nie było. Hm. Ciekawe. Ciekawe, no. O. A to mnie zaskoczyli. Strażnicy już tutaj są? To się panowie pośpieszyli. Strażnik miejski.
Wszyscy zasługiwali na śmierć.
Napiłem się.
Dobra robota. Siemko czeka na ciebie przed wejściem.
O, no to zajebiście. To świetnie, to nie będę musiał iść do niego. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Uuu, tutaj was narąbałem i nie przeszukałem. To mój błąd. Ja mam fistek. Dobra, już darujmy sobie to, bo to więcej czasu stracę niż to warte. Was też nie przeszukałem?
Służba nie drużba.
Ej, no byłem pewien, że ich przeszukałem.
Dupa mnie swędzi.
<laughs> To sobie podrap, stary, to sobie po prostu podrap. Dobra, chodźmy na górę. Ciekawe, co nam powie Siemko. Mam nadzieję, że nie będzie cwaniakował. Ani nic w tym stylu. Hmm. No.
No, no, świetna robota, Wiedźminie. Wprawdzie zginęło sporo osób, ale co tam.
Są mordercy.
Obrona własna.
Dobrze zrobiłeś. Społeczeństwo będzie bez nich lepsze. Ale do rzeczy. Gdzie jest osoba odpowiedzialna za produkcję fistechu?
Znalazłem list od niejakiego Gellerta. Wypadło, że to on.
Hmm.
Świetnie. Moi chłopcy robią porządek na dole. Zabezpieczę dowody i narkotyki.
Ech, oczywiście dla dobra społecznego.
Oczywiście.
<clears throat> Ty się zajmij Gellertem. Niecierpliwie czekam na postępy.
Ta jest. A może przy okazji zabić wszystkich zamieszanych w fistechowy handel? Co? Siemko. Może pójdziemy i powiemy Vincentowi, że rekwirujesz towar.
O co ci chodzi, Wiedźminie? Masz przecież czego chciałeś.
I tylko dlatego z tobą gadam.
Grzeczniej.
Nie próbuj mi wydawać rozkazów. Jasne?
Jasne. Ale trzeba dopaść tego Gellerta.
Ech, Siemko, fistech osłabia ci umysł. Zajmę się tym.
Tylko się przygotuj, Geralt. To nie przelewki.
Nie martw się o mnie.
Co ty nie powiesz?
Wyrównam szanse przy pomocy eliksirów.
Co ty nie powiesz, Siemko? Dawaj się szefa tej komórki salamandry. Aha, nowy poziom, zajebiście. Zajebiście. O. Hmm. Ciekawe. E, dostawa składników odby odbywają się w kanałach przy dużej kracie. Okej, no to jak jesteśmy w kanałach, czemu by się tam nie udać? Pytanie, czy... Mam natężenie znaków. Mam natężenie znaków, więc uu, nie chcę medytować. Wbiłbym sobie po prostu poziom. E, czekaj, tak. Poproszę. Aha, dawno już nie walczyłem w Wiedźmina i... O, troszkę mi się zapomniało, jak się zmienia broń. Znaczy nie zapomniałem, ale musiałem przez chwilę nad tym, nad tym pomyśleć. W ogóle ostatnio lipa z nagrywaniem straszna, nie mam po prostu czasu. I dlatego mam takie długie przerwy. Nagram sobie dwa, jeden, góra dwa odcinki i potem jest kilka dni przerwy i kolejna gra, bo przecież mam trzy serie na kanale. No, no, kurwa. Geralt. Dycha, Jezu, jak ja ich nie lubię. Praktycznie za nich expa nie dostaję. Znaczy, to jest jakiś tam X P S, ale to jest mało, to jest wszystko mało. Dobra, Geralt, poproszę cię, żebyś zasejwował tutaj. I teraz chodźmy tam. Jak to kurwa zamknięte? Co jest do chuja? Mhm.
Uh-huh, uh-huh. Czekajcie, czekajcie. Nie, tożsamość. Nie, poszukiwany. Nie, czas dni. Hmm. Czekajcie, czekajcie, bo coś tutaj mi się nie zgadza. No to mam wszystkie zlecenia. Ej. Aktywne. Hmm. Ale to jak ja się tam dostanę? A, chyba że... Dobra. Nie, czekajcie, jeszcze nie wszystko stracone. Jeszcze nie wszystko stracone. O Jezu, wal się. Nie mam czasu z... <laughs> Nie, nie mam czasu na takie pierdółki jak ty. No, nazbierajcie się tam, nazbierajcie się, tak, tak. No, złaź, Geralt, kurwa. Mhm, i chyba tędy przejdziemy. No, idźżeż do jasnej, ciasnej. Dobra, no już zajmiemy się tymi. Aha. No. Geralt, bo cię zjedzą tutaj. No. Jeszcze? Dobra, nareszcie. Chodźmy tutaj, no. O, dokładnie, no i to się zgadza. Okej. Teraz sobie tutaj zapiszemy. Już myślałem, że jakiegoś klucza potrzebuję albo coś. No, siemanko. Aha. Idą panowie. Uuu. Wyrwiesz mi jaja? Nie, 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 nie. Kurwa, znowu w ciebie nie trafiłem. Eee, czekajcie, czekajcie. Wiesz co, stary, zanim mi wyrwiesz jaja, to ja sobie strzelę jaskółkę, Geralt.
Zadarłeś salamandro!
Ta, co ty... Co ty kurwa nie powiesz? Dobra. Poczekamy na regenerację. Oj, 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 oj. Fuck, nie przygotowałem się, no i widzicie. Może pojedynczo panowie zechcecie? Czy nie bardzo? Nie. Chociaż może. Kurwa, jeszcze to gówno mi tu. No, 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 chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Dobijaj go, dob... Kurwa, nie mogę go dobić. Czyżby dlatego, że to jest jakaś postać i dlatego nie mogę jej szybko zabić? Może. Skubaniec twardy jest. Znaczy, sporo, spore obrażenia wali nam. Zaraz to zrobimy, tylko tym gówniakiem się zajmiemy. Już nie chcę mi się zmieniać broń, już go dobijemy tym. Dobra, co ty tam miałeś? Yy, nielegalny miecz. Miecz stalowy przeznaczony do walki z ludźmi. Nie sk- hmm. Obrażenia, minus dwadzieścia szansa. Ból. O, to akurat może być ciekawe. Mhm. Dobra. Powinienem powiedzieć Siemce o tym, no zaraz powiem. Tylko my jeszcze sobie tutaj wrócimy i wybijemy ich wszystkich. Tak. Jak najbardziej. Dobra, papa. Uhu, co miałeś w środku? Jak najbardziej. Każde oreny się przydadzą. Dobra, ilu tam jeszcze? Dwóch zostało? Tak. No. Który pierwszy z panów? Uuu. Twardy z ciebie skurczybyczek. O nie, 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 nie. Troszkę ich więcej tutaj zostało niż dwóch. Nie chcę walczyć z czterema naraz, bo to się może skończyć nieprzychylnie dla nas. No, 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 chodź, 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 chodź. Kurwa, coś mi tu ogłuszenie nie wpada.
Zabiję cię!
Szkoda. Tak, tak, gadaj sobie zdrów, stary.
Mhm. Dobra. Co tu miałeś przy sobie? Oreny jak najbardziej. Jeszcze trzech zostało. Nie chowaj broni, Geralt, na miłość boską. Dobra. Troszkę go tutaj wyciągniemy. No, chodź tutaj. Jest, zajebiście. Ogłuszenie. Mhm. Dobra. Nic nie miałeś przy sobie, szkoda. No i zostało jeszcze dwóch. Kurwa, Geralt. Widzisz przeciwników i chowasz broń? Naprawdę świetny pomysł. Hmm. Dziwne, że go nie dobiłem na ziemi, szkoda. Mm, nie dzisiaj, nie dzisiaj. To nie jest twój dzień, stary. A jeszcze nie mam tego. Ej, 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 odsuń się, odsuń się. Oj, come on. No, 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 wal, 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 Geralt.
Śmierć!
Tak, jasne. Dobra, no i to by było na tyle, jeśli chodzi o tego pana. Okej. Jak najbardziej, oreny i znaczki. Znaczy ich te broszurki, czy co to tam jest. Dobra, macie tutaj coś jeszcze ciekawego? Coś tu wyskoczyło? Zaraz, zaraz, tu jest... No właśnie. E, odprawić rytuał, jak najbardziej. Jak najbardziej, no... Okej, już jestem z powrotem. Oj, co mamy? Dwa brązowe i dwa srebrne talenty. Może brązowe najpierw? Co my tam chcemy? Do czegoś brązowe wydawać jeszcze? Ból plus piętnaście. Hmm. Możemy to dać, czemu by nie?
To akurat nie. Precyzyjne trafienia plus dziesięć. O, to będzie dobre. I teraz srebrne. Co my tutaj chcemy dać srebrne? Co nam da? Żywotność plus dwa. Uuu. To będzie na pewno dobre. Obrażenia, parowanie, żywotność. No i myślę, że jeszcze to. Tak, myślę, że w siłę sobie pociśniemy. Odpoczywaj godzinę. I teraz lecimy co? Do Siemko. Powiedzieć mu o wszystkim. Mhm. Ciekawe, gdzie nas to wyrzuci. Ale nie no, teraz tego nie będziemy sprawdzać. Chodźmy do Siemko. Mu o tym powiedzieć. Mam... Kurde, mógłby nam chociaż trochę zapłacić za to. O Jezu, serio? Wypierdalać ode mnie. Nie mam ochoty z wami dzisiaj w ogóle walczyć. Jasne. Aha, i zjebałem. Powinienem tutaj skręcić. I prosto, prosto, prosto. Geralt, nie mamy czasu. Nie mamy czasu. Szybko, szybko, szybko zanim... Kurwa mać, Geralt, ty durniu jebany. No i super, tak zdążyłeś, no zajebisty jesteś. Kurwa, nawet nie odzywaj, no. No, no, no. Jezu, Geralt. Ty mnie czasami, kurwa... No, jeden na dół, drugi na górę, tak? Wejdziesz tu, czy ja zejdę i ty wejdziesz? <laughs> Ha! Ty kurwa łajzo. Ale mnie wkurwiasz. Pierdalaj. Giń po prostu, giń. Giń, giń. Kurwa, Geralt. Na miłość boską, proszę cię. Myśl trochę, no. Nie wymagam za wiele. Hmm. Dobra, Siemko. Siem... Gdzie my kurwa weszliśmy? A, bo to tutaj, dobra. Mój błąd, okej, okej, przyznaję się. Mój błąd.
Dobra, idziemy, lecimy od razu do Siemko. Powiedzieć mu o tym, że odwaliliśmy całą czarną robotę za niego. Zresztą nie pierwszy i coś czuję, że chyba nie ostatni. Raz. No, come on. Wczytuj mi się tu, gierko. Dobra, i lecimy. Tak z ciekawości. Nie, dobra, później. O, nie blokuj mi tu, okej? Proszę cię, nie blokuj mi tu. Siemko, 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 siemko. No właśnie, no bez jaj. To samo miałem powiedzieć. Tylko żebym nie zabłądził, ale nie, chyba dobrze idę. Chyba jeszcze nie zapomniałem. O, Zoltan!
Wal śmiało.
Coś nowego?
Masz chwilę?
Mam.
Właśnie.
A.
Wal.
Bywaj.
No właściwie to nic. Bywaj, stary. Co ty tutaj w ogóle robisz w tej części dzielnicy? To jest ciekawe. Oj, rozpędziłem się. A przecież Siemko siedzi w lożku. No bo gdzie by miał siedzieć? Tak jest.
No, co chcesz?
No. Mhm.
Zabiłem szefa gangu narkotykowego.
Eee, zabawne.
Dokładnie.
Przychodzisz na posterunek i mówisz, że człowieka zabiłeś? Nierozważne. Żartuję oczywiście. Dobrze zrobiłeś. Dzięki tobie znów jestem szczęśliwy.
Ile?
Masz tu zapłatę i znikaj.
Tak.
Znikaj? Może ty znikniesz.
Jak to? Nie rozumiem.
Rozumiesz. Zakarbuj sobie dobrze w tym pustym łbie. Zaczniesz handlować fistechem, to znikniesz.
Dobrze, dobrze. Niepotrzebnie się przejmujesz. <laughs> Jestem przecież stróżem prawa.
No.
Bywaj, Siemko, i pamiętaj, co ci powiedziałem.
Dobra, ile tam kaski dostaliśmy? dwieście orenu. Trochę średnio, szczerze mówiąc. Dobra.
No.
Przychod...
Ogłoszę.
Jeszcze nie.
Tak.
Aha, okej.
No.
Siemko, wyglądasz okropnie.
Nie śpię już pięć dni, a czuję się jak młody Bóg.
Dokładnie.
Ostrzegam cię, to się źle skończy.
To jest jak ścieżka zdrowia, Wiedźminie. <laughs>
Z pewnością.
Bywaj.
Z pewnością, rób tak dalej, stary, rób tak dalej. Się przekonam, czy to jest ścieżka zdrowia, czy też nie. Dobra, ale co my teraz chcemy? Myślę, że chyba czas zająć się zleceniami. Co? Co o tym myślicie? Zlecenie na wywerny.
Wywerny na kuroliszki. Aha. Hmm, hmm, hmm. O! Mhm. Czekajcie, czekajcie. Gdzie jest ten cały Welrad? Mam kości od Graviera. Tak, proszę na mapie mi to wskazać. Chodźmy do Welrada i odebrać nagrodę. Widzę, że będę musiał jeszcze książeczki poczytać. Bo tam mi brakuje kilka wpisów. No dobrze. No, to oddamy mu. Chyba tam mamy dwa zlecenia dla niego, czy trzy. Czekajcie, a Werlat... Welrad to nie był ten e, na tym przyjęciu, gościu? Chyba tak, ale nie jestem pewien. No nie mówcie mi, że jest noc już. O, bez jaj. Ale będzie lipa. Ale będzie lipa. I to straszne. Ojejku, jak będzie teraz noc, to... To chyba się ściemnia. Dobra, gdzie mnie to prowadzi? Do... A, do strażnicy. Ale nie jestem pewien, czy to ten gość. Mogę się mylić. Mogę się mylić. Mhm, poproszę do strażnicy. I zobaczymy, co on tam nam powie ciekawego. Oho. Dwet? Z tobą coś?
Żegnam.
Czy ty może jesteś na dole? Może on jest na dole? Jest.
Zepchnąć nas tutaj na dół to nie do pomyślenia.
To chyba on.
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Hmm, mhm. Dokładnie.
Którego?
O kościach Graveira.
Aha, proszę bardzo.
Zapłacę za pięć sztuk.
Akurat tyle mam.
Tak jest.
Oto twoja zapłata.
Okej, ile tam? dwieście orenów, miło.
Z...
Przychodzę.
Które?
O krwi gula.
Yy, krew. Mhm.
Przynieś mi dwanaście flakoników z krwią na dowód, że faktycznie zabiłeś tę gulę.
A proszę bardzo.
Proszę, oto one.
Oto twoja nagroda, Wiedźminie.
A dziękuję.
Ile kaski sto... Uuu, tutaj już trochę słabo. Mam coś jeszcze dla ciebie?
Przycho...
Które?
Okła...
Płacę z...
Jeszcze ich nie...
To czemu?
Aha. Nie mam, szkoda. Mhm, i jeszcze...
Przycho...
Które?
Opa...
Zapłacę.
Nie mam.
Licz.
A, dobra, dobra. To już tego nie mamy. Okej, ale jeszcze, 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 wstawaj, wstawaj.
Zarek.
Nie masz ostatnio zbyt wiele pracy.
No.
Cholerna racja. Gdyby nie kości, umarłbym z nudów.
Hm, coś takiego. Uuu.
Bywaj.
Mogę z tobą zagrać? A nie pamiętam, czy ja z tobą grałem, czy nie.
Przy tak licznych wojskach w mieście nic tu po nas.
Spać mi się chce.
Ale wiecie co? Tą rozgrywkę sobie zostawimy na następny odcinek. To by było na tyle. Widzę, że on już tutaj i tak dosyć długo trwa, więc komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. Możecie też oczywiście zalajkować fanpage'a, więc trzymajcie się. Cześć.